Dziedzictwo, Yaman w obliczu najtrudniejszych wyzwań, 334 odcinek Dziedzictwa, otwiera się z momentem, który wstrząsa fundamentami życia Yamana. Kiedy otwiera drzwi rezydencji, jego oczy napotykają postać, którą uważał za dawno wymazaną z życia, jego matkę. Kobieta, która opuściła jego i jego brata Ziyę, stoi teraz przed nim, jakby czas cofnął się o 25 lat. Szok, który poczuł, szybko zamienia się w gniew, uczucie tak potężne, że Yaman z trudem nad nim panuje. W jego głowie przelatują obrazy z dzieciństwa, momenty, w których był zmuszony radzić sobie bez matczynej opieki i ból, który musiał przeżywać w samotności. Jak śmiesz stanąć przed moimi drzwiami po tylu latach, wybucha Yaman, jego głos drży od emocji. Każde słowo, które wypowiada, jest jak cios, który ma na celu zranić tę kobietę, która, jak sądził, na zawsze zniknęła z jego życia. Matka Yamana, starając się przemówić do niego, próbuje wytłumaczyć swoją nieobecność, ale Yaman nie chce jej słuchać. Nie jesteśmy dla ciebie nikim. Wynoś się stąd, krzyczy, a jego oczy błyszczą gniewem, którego nie potrafi już kontrolować. Każda sekunda obecności tej kobiety jest dla niego nie do zniesienia. Yaman wyrzuca ją z rezydencji, z sercem przepełnionym nienawiścią i bólem. Zeyer, która jest świadkiem tego wybuchu gniewu, widzi, jak Yaman wpada w stan, którego nigdy wcześniej nie widziała. Jego oczy, zwykle pełne spokoju i determinacji, teraz wyrażają coś znacznie mroczniejszego, niekontrolowaną furię. Widząc, jak chwyta siekierę i opuszcza rezydencję, Zeyer jest przerażona. Przypomina sobie jego wcześniejsze słowa, że nie zostawi swojej matki żywej, jeśli ta kiedykolwiek wróci. Strach o Yamana, o to, co może zrobić w przypływie gniewu, ogarnia ją całkowicie.
Decyduje się działać, wsiada do taksówki i podąża za nim, modląc się, by mogła go powstrzymać, zanim zrobi coś, czego będzie żałował do końca życia. Dziedzictwo, Yaman i Zeyer w starym domu. Yaman dociera do starego domu, miejsca, które skrywa w sobie wspomnienia z dzieciństwa, zarówno te dobre, jak i złe. Jego serce bije jak oszalałe, a w jego głowie kłębią się myśli pełne gniewu i rozpaczy. W przypływie emocji zaczyna niszczyć wszystko wokół siebie, jakby chciał zniszczyć przeszłość, która ciągle go prześladuje. Każdy cios siekierą jest jak symboliczna walka z demonami, które nie dają mu spokoju. Zeyer, przybywając na miejsce, widzi, jak Yaman rozpada się na jej oczach. Widzi mężczyznę, którego kocha, w stanie, w którym nigdy wcześniej go nie widziała, pełnego bólu i rozpaczy, które przejmują nad nim kontrolę. Yaman, proszę, przestań, jej głos drży, ale jest pełen miłości i troski. Zbliża się do niego ostrożnie, jakby zbliżała się do dzikiego zwierzęcia, które może zaatakować w każdej chwili. Yaman, słysząc jej głos, zamiera w miejscu. Widzi Zeyer, jej oczy pełne troski i strachu, i czuje, jak jego gniew powoli zaczyna ustępować. Siekiera opada na ziemię, a Yaman, pokonany przez własne emocje, opiera się na ramieniu żony, pozwalając, by jej obecność przyniosła mu chwilowe ukojenie. Nie jesteś sam, Yaman. Jestem tutaj, z tobą, mówi Zeyer, a jej słowa mają magiczną moc, przynosząc mu spokój, którego tak bardzo potrzebuje. Yaman czuje, że dzięki Zeyer może stawić czoła temu, co go dręczy, że nie musi walczyć z przeszłością sam. Dziedzictwo, Zija w obliczu strachu i manipulacje Zuhal, podczas gdy Yaman i Zeyer walczą z demonami przeszłości, w rezydencji Kirimli panuje napięta atmosfera. Zija, który usłyszał fragmenty rozmowy Yamana, jest zaniepokojony i zdezorientowany.
Choć Yaman zapewniał go, że to tylko stary wróg powrócił, Ziya nie potrafi zapomnieć o słowach, które usłyszał. Jego umysł zaczyna wypełniać się lękami i wspomnieniami, które starał się zapomnieć. Noce stają się dla niego coraz bardziej niepokojące, a myśli coraz bardziej ciemne. Zuhal, widząc stan Zii, postanawia wykorzystać jego słabość do realizacji swoich celów. Zbliża się do niego, gdy ten siedzi samotnie w salonie, spoglądając w dal. Ziya, wszystko w porządku? Pyta, udając zatroskaną. Ziya, choć zaskoczony jej obecnością, czuje, że potrzebuje się komuś wygadać. Martwię się o Yamana. On nigdy nie był taki. Coś się z nim dzieje, a ja nie wiem, jak mu pomóc, mówi, jego głos jest pełen rozpaczy. Zuhal, widząc jego stan, postanawia zaszczepić w nim jeszcze większy niepokój. Może to coś związanego z przeszłością? Może Yaman potrzebuje twojego wsparcia teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, mówi, próbując wciągnąć Ziję w swoje intrygi. Dziedzictwo, Ali w rozpaczy i Duygu w niebezpieczeństwie, tymczasem Ali, pogrążony w rozpaczy po stracie taty Arifa, znajduje się na skraju załamania. Karawana, w której przebywa, stała się dla niego miejscem, gdzie wspomnienia z przeszłości ożywają, przypominając mu o wszystkich, których stracił. Jestem zmęczony traceniem tych, których kocham. Lepiej nigdy nie kochać, mówi do siebie, a jego słowa są jak echo wewnętrznej rozpaczy, która go pochłania. Duygu, która od dawna stara się wspierać Aliego, próbuje do niego dotrzeć, ale on odrzuca jej próby. Nie mówiłem ci, żebyś nie szła za mną, krzyczy Ali, nie potrafiąc znieść jej obecności. Duygu, choć zraniona, nie chce go opuścić. Widzi, jak Ali powoli zanurza się w ciemności, która grozi pochłonięciem go całkowicie.
Ali, proszę, nie rób tego sobie. Potrzebujesz kogoś, kto będzie przy tobie, mówi, próbując dotrzeć do jego serca. Ale Ali, w przypływie gniewu i bólu, odpycha ją. Nie rozumiesz, Duygu? Każda miłość kończy się bólem, krzyczy, a jego słowa ranią Duygu bardziej niż mogłaby przypuszczać. Kamera pokazuje, jak Ali odjeżdża, zostawiając Duygu samą, zagubioną i pełną wątpliwości. W jej oczach widać strach, gdy myśli o tym, co może się stać. Kamera skupia się na mężczyźnie z pistoletem, który obserwuje Duygu z daleka, a napięcie rośnie. Co teraz zrobić, odejść czy zostać, zastanawia się Duygu, jej serce bije jak oszalałe, a myśli krążą wokół Aliego, który teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje jej wsparcia. Dziedzictwo, powrót do rezydencji i nowe wyzwania. Po pełnym emocji spotkaniu w starym domu, Yaman i Zeyer wracają do rezydencji. Choć Yaman z trudem odzyskał spokój, wie, że musi stawić czoła konsekwencjom swoich działań. Zia, zaniepokojony, pyta o to, co się wydarzyło, ale Yaman, chcąc ochronić brata, kłamie, mówiąc, że to stary wróg powrócił, by ich dręczyć. Nigdy nie pozwolę mu zbliżyć się do mojej rodziny, mówi, starając się brzmieć przekonująco, ale w głębi duszy czuje, że to tylko kwestia czasu, zanim prawda wyjdzie na jaw. Zeyer, choć stara się być dla Yamana ostoją, czuje, że nadchodzą trudne dni. Wie, że jej miłość do Yamana zostanie wystawiona na próbę, jakiej jeszcze nigdy nie doświadczyła. Muszę być silna, dla niego, dla nas, mówi do siebie, próbując znaleźć w sobie siłę, by stawić czoła wszystkim wyzwaniom, które na nich czekają. Zuhal, widząc powrót Yamana, kontynuuje realizację swojego planu. Zbliża się do Nedima, starając się zdobyć jego zaufanie i uczucia. Nikt nie wie, ale tata Arif zajmował bardzo ważne miejsce w moim życiu, mówi, manipulując Nedimem, który coraz bardziej angażuje się w pomoc jej, nieświadomy jej prawdziwych intencji.
Odcinek 334 serialu Dziedzictwo pełen jest emocji, dramatów i nieoczekiwanych zwrotów akcji, które ukazują, jak krucha jest granica między miłością a nienawiścią oraz jak łatwo można stracić kontrolę nad własnym życiem. Yaman, Zeyer, Ali i reszta bohaterów staną przed wyborami, które mogą na zawsze zmienić ich życie. Czy Yaman poradzi sobie z powrotem matki? Czy Zeyer zdoła ochronić swojego męża przed nim samym? Jakie konsekwencje przyniosą intrygi Zuhal? Odpowiedzi na te pytania przyniosą kolejne odcinki, które obiecują jeszcze więcej dramatycznych wydarzeń. Dziedzictwo odcinek 335, Powrót Kanan i zniknięcie Zii, odcinek 335, Dziedzictwa, wprowadza widzów w gęstą atmosferę napięcia i tajemnicy, kiedy Kanan, matka Yamana i Zii, powraca do ich życia po długiej nieobecności. Jej powrót budzi wiele pytań, a jej intencje pozostają niejasne. Jednak jedna rzecz jest pewna, Kanan nie wróciła bez powodu. Zuhal, która obserwuje sytuację z boku, szybko zdaje sobie sprawę, że Kanan ma ukryte motywy. Przekonana, że matka Yamana i Zii planuje coś złowrogiego, postanawia dowiedzieć się, jakie są jej prawdziwe zamiary. W tym samym czasie Zeyer, która próbowała zapanować nad gniewem męża, dociera do rodzinnego domu Yamana. Widok mężczyzny niszczącego wszystko wokół siebie siekierą jest dla niej wstrząsający. Przez łzy i wzburzenie Yaman wyjawia Zeyer bolesną prawdę, jego ojciec odebrał sobie życie przez Kanan, co również głęboko zraniło psychicznie Ziję, pogłębiając jego problemy. Podczas gdy Yaman zmaga się z duchami przeszłości, Ali próbuje radzić sobie ze swoją stratą w inny sposób. Przegląda ogłoszenia o mieszkaniach do wynajęcia, próbując znaleźć miejsce, w którym mógłby się odciąć od wszystkiego. Jego kolegom z komisariatu wydaje się, że Ali planuje poważną zmianę w swoim życiu, a rozmowa z agentem nieruchomości tylko to potwierdza.
Sultan, która przypadkowo słyszy tę rozmowę, jest zszokowana i domaga się wyjaśnień. Ali stara się ją uspokoić, mówiąc, że nigdy jej nie zostawi, choć jego słowa brzmią bardziej jak próba uspokojenia samego siebie. Kanan, z kolei, postanawia wykorzystać naiwność Zeyer, aby dostać się do rezydencji Kirimli. Jej plan jest subtelny, ale skuteczny, powoli buduje mosty, które mają ją zbliżyć do rodziny, którą kiedyś opuściła. Tymczasem Duygu, która jest coraz bardziej zaniepokojona zachowaniem Aliego, stara się mu pomóc. W trakcie ich rozmowy na osobności próbuje przekonać go, że ucieczka nie jest rozwiązaniem, radząc, aby wziął sobie wolne. Ali jednak gwałtownie odrzuca jej radę, ostrzegając, by nie mieszała się w jego życie. Yaman, świadomy powrotu matki, jest przekonany, że Kanan wróciła tylko z jednego powodu, aby przejąć majątek Kirimli. Jego podejrzenia rosną, gdy dowiaduje się, że Kanan pojawiła się w szkole, którą zbudował, pytając ochroniarza o Zeyer. Jej działania są zbyt podejrzane, aby je zignorować. W międzyczasie, młody Yusuf, niczego nieświadomy, wyraża chęć zrobienia prezentu swojej koleżance ze szkoły. Yaman, próbując oderwać się od problemów, proponuje, aby wspólnie wybrali prezent, co na chwilę odciąga go od myśli o Kanan. Sytuacja staje się bardziej napięta, gdy Kanan ponownie pojawia się w pobliżu rezydencji Kirimli. Obserwuje dom przez bramę, próbując ocenić sytuację. Zia, który przypadkowo ją zauważa, jest przekonany, że matka boi się wejść do domu z powodu gniewu Yamana. Zdeterminowany, aby ją przywrócić do rodziny, postanawia podążyć za nią i przekonać do powrotu. Cenger, zaniepokojony dziwnym zachowaniem Zii, natychmiast informuje Yamana o jego zniknięciu.
Yaman, nie tracąc ani chwili, rusza na poszukiwania brata. Zastaje go, jak mówi do siebie na ulicy, jego słowa potwierdzają najgorsze obawy Yamana, Ziya naprawdę wierzy, że Kanan wróciła, aby odbudować więzi rodzinne. Yaman, mimo że jest pełen gniewu, czuje, że nie może pozwolić, aby jego brat był dalej wciągany w manipulację matki. Odcinek kończy się dramatycznym zwrotem akcji. Duygu, próbując odszukać Aliego, wpada w pułapkę zastawioną przez Jaffera i jego ludzi. Zostaje porwana, co wprawia Aliego w panikę. W jego głowie kłębią się myśli, musi ją uratować, zanim będzie za późno. Odcinek 335, Dziedzictwa, to pełna emocji, tajemnic i dramatycznych zwrotów akcji opowieść, która pozostawia widzów w napięciu, oczekujących na kolejne wydarzenia. Powrót Kanan, zniknięcie Zii i porwanie Duygu to tylko początek nowych wyzwań, które zmuszą bohaterów do podjęcia trudnych decyzji, które mogą na zawsze zmienić ich życie.